Moim kraju strajk tak dużej grupy ludzi odpowiedzialnych za jedną z kluczowych gałęzi państwa, czyli edukację, bo edukacja, tak jak tam wszędzie widać na tych napisach, to przyszłość, nie rozmawia z nami i zaprasza nas do stołu gdzieś po świętach, jak już zjedzą wszystkie jajka. A my mamy na co czekać. A na co czekają, proszę Państwa, w tej chwili uczniowie, którzy nie chodzą do szkoły? Egzaminy są ważne, ale nie są najważniejsze, a na pewno nie są kluczowym elementem edukacji. Najważniejsze jest to, że większość uczniów, która egzaminów nie zdaje, w tej chwili nie chodzi do szkoły. Nie z naszej winy. Nie z winy nauczycieli. Tylko i wyłącznie z winy rządu, który nie chce z nami rozmawiać. Trzeba to nieustannie powtarzać za każdym razem. Tam jest wina i tam należy kierować swoje pretensje. My złość rodziców, wątpliwości rodziców rozumiemy, bo sami je mamy. Gdy rząd milczy, nauczyciele, proszę Państwa, cały czas rozmawiają. Cały czas zastanawiają się, co zrobić, żeby był jednocześnie poważny i mocny strajk, który będzie mocnym i zdeterminowanym głosem wołającym o godność i szacunek. Ale jednocześnie, żeby właśnie dzieci i rodzice ucierpieli jak najmniej. To nie jest tak, że mamy tylko i wyłącznie jakieś zaślepienie walki. To jest nieprawda. Nauczyciele, tak jak i wszyscy ludzie dobrej woli, nieustannie się czegoś boją. Boją się, że zrobią komuś krzywdę. Ten strach nie może nas jednak paraliżować przed słusznym i ważnym działaniem. Dlatego działamy i dlatego dziękujemy Państwu, wszystkim tutaj zebranym. Ja jestem naprawdę w totalnym szoku, że jest tyle ludzi, nigdy do tylu ludzi nie mówiłem. Klasa ma 30 osób. Ja czasami mówiłem do dwóch. A teraz jest Państwa tutaj tyle. To jest tak niesamowita rzecz, bo to daje siłę. Nauczyciele często do mnie mówią, że czasami coś tam napiszę, co daje im siłę, bo umiem złożyć jakoś te słowa. Proszę Państwa, tak naprawdę siłę dajecie wy, który stoicie za nami. Bo człowiek, który jest sam, boi się cały czas. A człowiek, który ma wokół siebie ludzi, może przestać się bać i w końcu zawalczyć o godność. Bardzo dziękuję.
Brawo! Nie jesteście sami! Nie jesteście sami! Nie jesteście sami! Nie jesteście sami! Proszę Państwa, jeżeli już pan Paweł wywołał do tablicy rzeczonego drewnianego studenta, ja nie wiem, czy słyszeliście, że została odkryta ostatnia wielka tajemnica fatimska. Czwartym dzieckiem był Morawiecki. Nie bez kozery mówimy o nim. Wczoraj był kolejny partaj tak rzeczonej partii w Lublinie. I okazało się, że ci, którzy wspierają nauczycieli, to diabły wcielone, które przebrały się w komeszki i machają ogonami tak dokładnie. To tak a propos szacunku dla nauczycieli. Forma, myśmy też w Gdańsku wspominali o tym, proszę Państwa, forma. Strajk trwa i widać, w którym kierunku idzie władza. Programy telewizji państwowej coraz bardziej szkalują nauczycieli. Najpierw byli lekarze, potem byli artyści, potem byli sędziowie, a teraz jesteście wy.
Kto cholera w końcu podpieprzy jakąś wiertarkę z nauczycieli, bo mi się nie zgadza historia, no. A kiełbasę może jakąś. To jest tragedia. Dlatego, że jest meritum sporu, kasa jest lub nie ma, dali na świnie, dali... Ale jest forma rozmowy. Wszyscy wiemy, że oprócz meritum istnieje forma rozmowy, a ta jest denna. Sopot ma głos. Sopot ma głos.